Gwarancja spokoju. Nowa, regulowana rynna środkowa VELUX zaprojektowana we współpracy z dekarzami, aby ułatwić montaż zestawów okien dachowych. Podczas montażu okien dachowych w zestawach pomiar odległości między nimi zajmuje sporo czasu. Nieraz nie jest możliwe wykonanie pomiarów ze względu na brak dostępu do konstrukcji dachu. W niektórych przypadkach może okazać się, że szerokość krokwi między oknami jest inna niż założyliśmy lub może być przekoszona. Kiedy okazuje się, że zamówiona środkowa rynna nie pasuje, pojawiają się opóźnienia i konieczność zamówienia nowej. Z myślą o takich przypadkach stworzyliśmy regulowaną rynnę środkową VELUX. To innowacyjne i opatentowane rozwiązanie sprawi, że montaż okien dachowych stanie się prostszy dzięki możliwości regulacji szerokości w zakresie od stu do stu sześćdziesięciu milimetrów. Nasza regulowana rynna środkowa została dokładnie przetestowana w jednym z największych tuneli aerodynamicznych w Europie, aby zagwarantować ochronę przed najtrudniejszymi warunkami pogodowymi. System skutecznie odprowadza wodę deszczową, chroniąc linię dachu i zapewniając wodoszczelność. Regulowana rynna środkowa VELUX wchodzi w skład nowych kołnierzy do ciepłego montażu. Rama izolacyjna B D X zmniejsza straty ciepła i eliminuje mostki termiczne. Izolacja przeciwwilgociowa B F X zapewnia izolację między oknem, łatami i pokryciem dachowym. Niezależnie od wymiarów krokwi, za każdym razem możesz liczyć na idealne dopasowanie. Kołnierze do ciepłego montażu VELUX zawierają wszystko, czego potrzebujesz do wykonania niezawodnej instalacji.